Witam wszystkich w kolejnym odcinku na PopCulture K B M. Ja jestem Bishop. No i co? Tym razem kolejny odcinek przed nami. No i co? Jesteśmy wokół Strażników Galak- Galaktyki. Premiera była wczoraj, czyli piątego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Więc to, dzisiaj sceny po napisach. Omówimy sobie wszystkie dwie sceny po napisach, które są. No i co? Myślę, że te sceny dwie po napisach, tak tyle powiem, one może nie dają jakoś są mega, jakieś mega zajebiste, jak na przykład w Ant-Manie. To były zajebiste sceny, moim zdaniem, w Ant-Manie, bo coś zapowiadały. W sensie, no wiemy, że w tych Guardiansach też nam coś to zapowiada, te dwie sceny po napisach. Ale ogólnie no nie robią jakiegoś takiego mega, mega szumu, nie? Te dwie sceny po napisach. No i też nie są takie humorystyczne, tylko coś tam na coś nam naprowadzają, jak to zwykle w scenach po napisach ze Strażników Galaktyki yy, miało być. Także dobrze, moi drodzy, myślę, że bez zbędnego przedłużania jeszcze zostawcie subskrypcję yy, z dzwoneczkiem, lajka i napiszcie jakiś pozytywny komentarz. Myślę, że możemy lecieć do pierwszej sceny po napisach. Pierwsza scena po napisach, moi drodzy, no to jest, mamy pustynię, mamy jakąś planetę i mamy ekipę, mamy nową ekipę Guardiansów. Oczywiście liderem nowym jest Rocket, co wiemy z zakończenia filmu. No i tam mamy, no i tam mamy tak, Rocketa, Groota, który już jak widzicie trochę zarósł, więc to też jest ciekawie. No on będzie taką, może jak wyjdą Strażnicy Galaktyki cztery, oczywiście już bez Jamesa Gunna i w, nie w tym samym składzie, bo już bez Gamory, Nebuli, Draxa, Mantis i yy, Star-Lorda, ale no jak widzimy tutaj mamy nowy skład i jest Rocket, który jest liderem, Groot właśnie, który zarósł. Będzie, będzie takim bardziej mutantem Groot, jeżeli wyjdą ci Strażnicy Galaktyki cztery, mówię. Ehm, no i tak, oprócz tego mamy jeszcze Kraglina, Kos-, Cosmo, Adama Warlocka, to też ciekawe, bo Adam Warlock się przyda, Phyla Well e, i Phyla Well. <laughs> Phyla Well, czyli ta dziewczynka, która została pod koniec filmu uratowana. No też spoko, ale no ona ma takie moce z komiksów, z tego co wiem, że jak Kapitan Marvel troszeczkę, czyli że jakaś tam ulepszona moc, coś tam i latać, e, wiadomo. No i moim zdaniem taka postać się może przydać Strażnikom Galaktyki, tak samo jak Adam Warlock. Jak wiemy, Avengersi się zbliżają i być może Strażnicy Galaktyki przydadzą się i tym ba-, tym bardziej Adam Warlock przydadzą się w pokonaniu Kanga Zdobywcy. Także moim zdaniem taki skład, jaki widzimy teraz na ekranie, Rocket, Groot, Cosmo, Kraglin, Adam Warlock i Phyla Well, Jest ciekawym składem, innym, czymś, czym jeszcze nie widzieliśmy w Strażnikach Galaktyki, yy, Strażnikach Galaktyki ogólnie. Myślę, że Strażnicy Galaktyki cztery będzie czymś, czymś nowym dla serii, czymś odświeżającym, myślę. Ale niestety jak tego nie będzie reżyserował James Gunn, bo nie będzie, yy, no to kurczę, słabo to widzę. Tak szczerze, słabo to widzę bez reżyserii Jamesa Gunna. Ale dobra, no zobaczymy już, jak będzie. No i pod koniec sceny po napisach Rocket włącza nam oczywiście motyw przewodni Strażników Galaktyki, więc to jest mega, mega oddany hołd tej całej trylogii. To jest jedną, moim zdaniem, jedną z najlepszych trylogii po Kapitanie Ameryce. Znaczy, no wiadomo, jakby już nie liczyć czworo, czworologii, to po prostu trylogii. Jedna z najlepszych trylogii w M C U. Tyle, tyle powiem. I jeden z najlepszych filmów po Endgame, jak na razie M C U. I to, to widać, co ten film robi. Dobra. Druga scena po napisach, moi drodzy. No to oczywiście mamy tutaj już, no, <laughs> wiadomo, pod koniec filmu Star-Lord, Peter Quill, e, przyjechał na Ziemię. Przyleciał na Ziemię i przyjechał do domu rodzinnego, znaczy do domu rodzinnego, do domu dziadka e, swojej mamy chyba, czy tam, no swojej mamy. E, I no i co, tam zamieszkał i żeby, wiadomo, odbudować relacje z dziadkiem i tak dalej. Dziadek się też jeszcze bardzo dobrze trzyma. Yy, więc no i w scenie po napisach widzimy scenę, jak oni sobie jedzą płatki, rozmawiają sobie tam o czymś. No i urywa nam się scena. No i mamy napisane, że legendarny Star-Lord powróci. Ogólnie legendarny też może być przez to, że mieliśmy taką serię komiksów, e, legendarny Star-Lord, gdzie mieliśmy solowe przygody Star-Lorda. Więc ja wiem, że to możesz sugerować tam jakiś solowy film, solowy serial, jakiś, nie wiem, odcinek specjalny, ale myślę, że Star-Lord akurat się przyda e, do... po prostu będzie... Chris Pratt będzie grał jakieś postacie w jakichś filmach, niekoniecznie Strażnicy Galaktyki, na przykład Nick Fury e, może po niego podejść, bo jest na ziemi, no wiecie, no Chris Pratt, akurat Peter Quill, że przyleciał na ziemię, to jest mega, mega dobra karta przetargowa i postaciowa na ziemię, e, jaką Kevin Feige sobie tutaj załączył, bo mi się wydaje, że Star-Lord, kolejna postać przydatna bardzo, e, przeciwko, wiadomo, Kangowi i tak dalej w Avengersach, więc każda pomoc tak naprawdę będzie tam y, przydatna, także no, moim zdaniem będzie naprawdę git. No, napiszcie, jak wy oceniacie te sceny po napisach y, Strażnika Galaktyki trzy. Moim zdaniem fajne, fajne, coś tam zapowiadają, czy Strażnicy Galaktyki cztery, czy solowy film o Star-Lordzie, ale to wiadomo, wszystko w swoim czasie.
E, A następne, co dostaniemy od M C U, to już w czerwcu serial Secret Invasion, więc ja już się nie mogę doczekać, bo ten serial fajnie się zapowiada. E, Analiza trailera jest oczywiście na kanale, więc zachęcam do sprawdzenia. No i co? Strażnicy Galaktyki trzy, ja już mówiłem, siedem na dziesięć, mega fajny film, ma swoje problemy, ale naprawdę. Kolejny oddech chcieliśmy dostać po tym Ant-Manie, kolejny oddech jakiegoś fajnego M C U, którego dawno na-, nie widzieliśmy. No i oceny też tego filmu zajebiste i w końcu, w końcu mamy M C U na wysokim poziomie i należytym. Dobra, moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o Strażnicy Galaktyki trzy. No i co? I sceny po napisach, subskrybujcie kanał, widzimy się w następnych materiałach i na razie.